Cześć, witam ponownie. Mam ochotę na coś słodkiego do kawki lub herbatki. Piekę ekspresowe ciasto. Dzisiaj z rabarbarem. Do miski miksera wbijam pięć jajek. Dosypuję trzy łyżeczki cukru waniliowego i mogę wstępnie ubijać. I teraz małymi partiami dosypuję cukier. I tutaj mieszamy, przez, miksujemy przez kilka minut. Ta masa musi być niesamowicie puszysta. Jajka mam ubite. Zobaczcie, jaka fantastyczna, puszysta masa. Na niewielkich obrotach miksera dolewam olej i mieszam. Olej z jajkami mam ubite i teraz dosypuję mąkę. Mam tutaj jedną szklankę mąki ziemniaczanej i jedną szklankę mąki pszennej typ czterysta pięćdziesiąt. I do tego od razu dosypę sobie, y, proszek do pieczenia. Mieszamy rózgą lub ły-, y, lub łyżką. I w ostatniej chwili zdecydowałem, że otrę sobie jeszcze skórkę z jednej pomarańczy, to ciasto będzie bardziej aromatyczne. I teraz jeszcze delikatnie wymieszam. Blacha przygotowana, wyłożona papierem. Rabarbar kroję na takie centymetrowe kawałki. I tutaj już od razu mogę wykładać na ciasto. I zapadła decyzja, że ciasto posypuję kruszonką. Mam tutaj dwie łyżki, y, masła, do tego około trzech łyżek cukru. I teraz obficie posypuję ciasto. I teraz ciasto ląduje w piekarniku. Ciasto upieczone wygląda rewelacyjnie. I teraz jeszcze odrobina słodyczy, czyli posypuję cukrem pudrem. Wygląda fantastycznie. Niesamowicie wilgotne. Ja już się dzisiaj z Wami żegnam. Zachęcam do wypróbowania tego prostego przepisu. Życzę Wam smacznego i do zobaczenia.